Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy dla Was fajne Audi Q pięć z roku dwa tysiące trzynastego. Auto jest po pełnym serwisie, nowe filtry, nowe oleje, polerka całego samochodu, dodatkowo roczny wosk. Auto naprawdę nie wymaga żadnego wkładu finansowego, wsiadać i jechać. Mamy światełka LEDowe, hak, automatyczna klapa, silnik to jednostka diesla o pojemności dwa zero. Mamy tutaj bardzo mały przebieg, ponieważ tylko sto czterdzieści trzy tysiące, także auto jest naprawdę, można powiedzieć, jak nowe. Z tyłu ciemna szybka. Auto naprawdę bardzo ładnie się prezentuje, jak możecie zauważyć. Stoi na ładnym kole. Z przodu również światełka LEDowe, napęd oczywiście quattro. Auto bardzo fajne, bez wkładu, wsiadać i jechać. Dynamiczne kierunki. Już zapraszam do środeczka. I też jest się czym pochwalić. Tapicerka jak nowa, czarny sufit, podłokietnik. Wszystko super nam się tu prezentuje. Cztery elektryczne szyby, elektryczne podgrzewane lusterka, fotele regulowane elektrycznie. Nie ma tutaj żadnych przetarć, zniszczeń. Tak jak mówię, auto posiada zaledwie sto czterdzieści trzy tysiące przebiegu, tak więc można zauważyć, że auto jest naprawdę jak nowe. Już sobie odpalimy. No, oczywiście sterowanie głosem, nawigacja, mapy, tempomat, światła automatyczne. sto czterdzieści trzy tysiące przebiegu. Nawigacja. Możemy podłączyć również telefon. Pełna dokumentacja, serwis od początku do końca, dwa klucze, Webasto. Wszystko jest udokumentowane, auto jest naprawdę godne polecenia, wsiadać i latać. Nie wymaga tutaj żadnego wkładu. Myślę, że naprawdę bardzo fajnie, jak na ten rok się prezentuje. Nie ma tu żadnych przetarć, zniszczeń. Auto jak każde u nas jest sprzedawane z roczną pisemną gwarancją. Także tutaj nie ma czego się uczepić. Możecie znaleźć je na ulicy Sopockiej dziewiętnaście A w Gdańsku. Zapraszamy po pewny, sprawdzony samochód. Nałożyliśmy na niego również roczny wosk, tak więc tutaj mówię, wsiadać i jechać, nowe filtry, nowe oleje, polerka, roczny wosk. Zapraszam. Auto komis Osowa, Sopocka dziewiętnaście A.